A teraz, kiedy zjedliście już obiad, czas na popołudniową porcję ruchu. Do dzieła! Na stanowiskach do ćwiczeń przygotowane są dla nas polecenia. Za chwilę się okaże, czy są trudne, czy łatwe dla zuchów. No to zaczynamy.
No i zobaczmy, co my tutaj mamy na pierwszym stanowisku. Wejdź do koła, chwyć w obie rączki puszki i zrób pięć przysiadów. Tu mamy przygotowane puszki. Dla zuchów, które to ćwi-, dla których ćwiczenie będzie zbyt trudne, przygotowana jest również kasza. I ja wezmę sobie teraz kaszę, bo chyba puszki będą dla mnie za ciężkie.
Wchodzimy do kółka i robimy pięć razy przysiad. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pierwsze zadanie mamy wykonane. Zobaczymy, co dalej.
Wejdź do koła, przeskocz jak żabka do drugiego koła. Powtórz pięć razy.
Oj, nie wiem, czy ciocia da radę zrobić pięć razy takie ćwiczenie. Wchodzimy do kółka. Będzie pewnie problem z nagrywaniem i skaczemy pięć razy. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Udało się, zadanie mamy wykonane. I zobaczymy, co mamy na stanowisku trzecim. Mamy położony koc. Zobaczymy, co trzeba zrobić.
Ułóż ciało na brzuchu, ręce wyciągnij do przodu. Podnieść i opuść ręce pięć razy.
No to ciocia się kładzie. Kładziemy się na brzuchu. Wyciągamy ręce do przodu i pięć razy podnosimy. Raz, dwa, obydwie ręce, trzy, cztery i pięć. Udało się. Zadanie wykonane. No to przechodzimy dalej. I co my tutaj mamy? Mamy taki długi koc, a polecenie mamy tutaj.
Ułóż się na kocu, kulaj się teraz jak wałek. Do ciasta. Na koniec koca i z powrotem. No cóż.
No to uwaga, ciocia kładzie się na kocu i do końca kulamy się jak wałek do ciasta. Gotowe? I zobaczmy, co my tutaj mamy dalej.
Wrzuć wszystkie foremki do miski. Mamy foremki do ciastek i miskę. No to rzucamy. Tą zabawę zuchy bardzo lubią. I rzucamy do miski wszystkie foremki. Im dalej miska, tym będzie nam trudniej. Zobaczymy, czy ciocia da radę wrzucić daleko. Rzucamy, rzucamy. O, mój pomocnik, na którego zawsze mogę liczyć w czasie zajęć. I już prawie wszystkie foremki. Ostatnia do miski i zadanie wykonane. No to idziemy dalej. Co my tutaj mamy? Ostatnie zadanie.
Na koniec zrób pięć pajacyków.
No to robimy. Raz, dwa, rączki do góry, trzy, cztery, pięć. I zadanie wykonane. Jeśli macie ochotę, powtórzcie wszystkie ćwiczenia kolejny raz.